Witam. Idziemy dzisiaj na wykopki nad jeziorkiem, na plaży. Zobaczymy, czy coś wyskoczy. Słuchawek nie ubierałem. Zamkniemy jeszcze autko. Zobaczymy, czy coś jeszcze ktoś nam tutaj zostawił. Potem skoczymy może tam na ten plac zabaw. Zobaczymy. Jadę wykrywaczem. To jest Multi Cruiser. Na sztyce od Amphibio. Dostałem taniej sztycę, to kupiłem. No i lecimy, nikogo nie ma. Jest godzina 11. Zobaczymy, czy coś wyjdzie. Nastroimy się do gruntu. Bez słuchawek pojedziemy. Mam nadzieję, że nikomu tutaj nie będę przeszkadzał. A raczej nie, bo nikogo nie ma. No, coś tam było. Dobra. Trochę mocniej sztycę usunąć. No, idziemy. I włączy się, jak coś będzie. Pierwszy sygnał. Taki skaczący troszkę. Włączymy Pulsejwa. Puść mnie. Kapslok. Kapselek. Kapselek książęce. Pulsejwa wyłączymy. Kapselek do kiedry. No, idziemy dalej. Następny sygnał. 34, 38. O, 7. O. Zobaczymy, co to jest. Pewnie zawleczka. O, jest zawleczka. Proszę bardzo. Idziemy dalej na żywo. Tam śmieci. Śmieci nie będziemy zbierać. Żelaza też nie podnoszę. To skaczący sygnał to kapsel.
To też brzydki. Dobra, włączymy się, jak coś będzie. Dobra, następny ciekawy sygnał, jaki mamy, to jest tutaj. O, taki na 10 groszy. Gdzieś tutaj. Tu coś jest. Coś mamy tutaj. A. No, jakaś tam zawleczka obrośnięta w piasek. No, pokrzywiona, dlatego tak pokazuję. Dobra, lecimy dalej. Do następnego. Następny sygnał. Też taki coś na 10 groszy. Zobaczymy, co to. Pust zaliczony. To. Uciekł. Przegarnąłem ręką. Kawałek zamka od bluzy. No co, zabierzemy, nie? Sygnał widzicie sami. To musi być już z 10 groszy. No nie. No nie, kawałek aluminium. Dobra, do następnego. Sygnał, jaki namierzyłem, to taki koło 30. 28 do 30. Zobaczymy, co to jest.
O, mokry teren. Wyjawniła się zawleczka. Proszę bardzo, zawleczka. Sygnał. Taki dziwny. Ale zobaczymy, co to jest. Ziemia już jest zmarznięta. Trochę. To dzisiaj przypiździło. Było w minusie. O, kapselek. No proszę. Ja już to oczywiście chodziłem kiedyś, bo ja z wykrywaczem metalu chodzę już o jakieś pół roku. Powiedzmy. Dobra, do następnego. Sygnał. Zobaczymy, co to jest. Pewnie kapsel. No, kapsel. Jakiś czarny taki. No name. Tak zwany. Dobra. Do następnego. Sygnał znowu. Zobaczymy, co to. Kapstelek. Proszę bardzo. Podrdzewiały. Dobra, do następnego. Taki ciekawszy sygnał. O, jest dwuja. Dało się. <laughs> Dobra, do następnego. Sygnał na pieniążek. I 27. Sprawdźmy.
Oby to był pieniążek. Nie, kawałek zawleczki. Dobra, idziemy dalej. Stabilny sygnał następny. 23, 24. Co to może być? Tu gdzieś. Znowu zamek. Zamek od jakichś spodni czy tam od czegoś. Dobra, do następnego. Sygnał jest 50, od 55 do 58. Sprawdzimy to. No, kapselek. I taki bardzo podobny sygnał jak na 2 złote. Sygnał na jednego grosza. Kończy się tutaj. Tutaj włączony. Kopiemy głębszy dołek. Uuu, głęboko. Nie mam kejna jakoś podciągniętego. No proszę bardzo. Co to jest za monetka? 10 zł z PRL-u. No proszę. Rok 1988. A, no co? To pójdzie do kolekcji. Do następnego. Sygnał na zawleczkę. Równa 30. Nawet wyżej. Złotówka bije niżej trochę. O, jest. Na wierzchu leży. O, pół zawleczki. Sprawdzimy. No, to było to. Dobra. Biorę sygnał. Tutaj.
Słychać, że Sylwester idzie, nie? Z petardami strzelają. O, jest, jakiś pieniążek wyskoczył. Zaraz wam powiem, co to jest. To jest współczesny. 20 groszy. Coś pięknego. Czarne jak murzyn. Dobra, do następnego. Rok. 25. Sztywne. Kończy się tutaj. Puzzle się odzywa. Coś jest. Uciekł. O, nie widać co to. Chciałem podejrzewać, że to jakiś inny sygnał. Nie, jest tutaj, o. 10 groszy, ładne, srebrne. Dobra, do następnego. Tak, po takiej dłuższej chwili włączam się. Mam taki sygnałek. Zobaczymy, co to. Jest, moi mili, 10 groszy. Nagrywam podsumowanie śmieciów. Tyle. Tableczki, jakieś kapselki. No i tu 10 zł z PRL-u. Dwójeczka. Jakiś tam bilonik. No, te 20 groszy czarne. Tutaj mamy 10 groszy. No i tu grosz, i tu grosz. No, czyli w sumie 2,30. 2,32, no dobra. Okolica to się tak prezentuje.